Cześć, właśnie przyleciałem do Arabii Saudyjskiej i spędzę tutaj co najmniej 7 dni. Przyleciałem do pracy, nie na urlop. I to jest mieszkanie, jakie załatwiła mi firma. Spójrzcie na to. Całkiem przestronne mieszkanie. Spójrzcie na ten obraz na ścianie. Zrobię wam zbliżenie. Także będzie się tutaj na tych sofach bardzo przyjemnie siedziało. Tam jest bardzo przestronny stół pod ścianą. I teraz pokażę wam sypialnię. Patrzcie na to. Tam jest jeszcze kuchnia i łazienka. A tak mam na zewnątrz. Dzisiaj zacząłem aktywnie. Śniadanie zjedzone po przylocie, po nocnym przylocie. Później pojechałem na badania na 2 godziny. Później zjadłem obiad, a teraz idę na basen. Tutaj można zobaczyć małpki, tylko teraz ich jako nie... O, jest tutaj małpka, proszę bardzo. Widzicie? Taka atrakcja tutaj. Małpki sobie chodzą. <laughs> Super. A tak wygląda kamp, na którym jestem. Także jest tutaj bardzo dużo domków. Tam jest jedyny sklep na tym kampie. Nie jest jakoś super wyposażony. Ogólnie kamp jest fajny, ale tak naprawdę jakbym stąd wyszedł, to nie za bardzo byłoby gdzie iść. Tutaj jest boisko do kosza, a tutaj wycięli z krzaków zwierzęta. To jest chyba słoń. Tam też coś stoi wyciętego z krzaków. Ogólnie tutaj mamy bardzo fajne tereny zielone, jak widać. Tak, żeby nam się nie nudziło. Na zewnątrz tego nie ma. Na zewnątrz jest piach, kamienie i tyle. Tutaj jest nawet minigolf. Zobaczcie, co tutaj się znajduje. To jest absolutnie niesamowite. Fajnie się tu mieszka. Mamy duże mieszkania, mamy bardzo dobrze wyposażone kuchnie. Mamy naprawdę bardzo czysto i przyjemnie.
Dobra, idę na ten basen. Trzeba to wykorzystać, że jest połowa października, w Polsce jest już albo zimno, albo chłodno, a tutaj w Arabii Saudyjskiej są dalej upały ponad 30 stopni. A do tego mamy bardzo fajnie zorganizowany basen, bardzo przyjemny i trzeba to wykorzystać. Zobaczcie, o tym właśnie mówiłem. Tutaj jest palemka, pod tą palemką się może położę, a tutaj mamy basen. Super zadbany. Tam dalej jest wodospad, z którego leci woda. Super, bardzo mi się tutaj podoba. No to co, do wody. No, to popływałem. Woda jest naprawdę fantastyczna. Jest chłodna i czysta. A tutaj jest upał ponad 30 stopni. To jest po prostu woda rewelacja. I zanim wskoczyłem do wody, zobaczyłem w kąpielówkach, czy czegoś nie mam. I okazało się, że mam. Patrzcie na to. Także znalazłem 15 euro. I najlepsze jest to, że to jest chyba te 15 euro, które wydawało mi się, że kiedyś zgubiłem parę miesięcy temu na Krecie. I to jest chyba to. Także fajnie. Zobaczcie, jaka piękna noc na Bliskim Wschodzie. Cisza, spokój. Księżyc świeci. Jest śniadanie, jestem akurat sam na stołówce. Proszę, jak fajnie. Wziąłem sobie na razie owoce z jogurtem, a zaraz przyjdzie jeszcze do mnie coś bardziej konkretnego. O, a tutaj w międzyczasie już przyszło do mnie moje docelowe śniadanie.